Cześć, tu Ilo. Witam Was serdecznie na moim kanale, a także w kolejnym dniu naszego jogowego kalendarza adwentowego. Dziś mam dla Was medytację na takie uczucie takiego zadowolenia, na taką przytulność. Ta medytacja jest z użyciem mantry, którą wibrujemy jakby tak mentalnie w głowie. Po angielsku jest to medytacja I am beautiful, bountiful and blissful, ale przetłumaczymy ją na polski, tak żebyście mogli sobie ją nucić w głowie. A więc jestem piękny, ale chodzi tutaj nie o piękno zewnętrzne, mimo wszystko, że jesteśmy piękni, każdy tak jak nas natura stworzyła, ale chodzi o takie piękno wewnętrzne, czyli jesteśmy po prostu jakby piękni, tacy bogaci wewnętrznie. Poza tym jesteśmy łaskawi, tak, i też jesteśmy tacy rozanieleni, tacy błodzy. Tutaj właśnie chodzi o to, to jest słowo blissful, które jest dosyć ciężko przetłumaczyć na polski, ale tutaj chodzi o to, że jesteśmy po prostu jakby takim stworzeniem nieziemskim, ale z czystymi intencjami jakby. Nie wiem inaczej, jak to przetłumaczyć, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Więc możecie śpiewać to po angielsku, I am bountiful, beautiful and blissful. Albo możecie właśnie sobie tak w głowie powtarzać, że jestem właśnie taki piękny, taki hojny, właśnie łaskawy, bo bountiful znaczy właśnie hojny, łaskawy, albo właśnie taki blissful, czyli taki rozanielony, taki anielski, coś takiego, taki błogi. I generalnie ta medytacja polega na tym, że obejmujemy nasze kolana. Możesz właśnie siedzieć na poduszce tak jak ja, może być na sofie. Tutaj masz zaokrąglone plecy, więc możesz robić to, jak uważasz. I po prostu zamykasz oczy, kierujesz jakby głowę do klatki piersiowej i do kolan i właśnie się tak ruszasz w lewo i w prawo. Możesz włączyć sobie mantrę. Ja ze względu na to, że <clears throat> są prawa autorskie, nie jestem w stanie włączyć mantry, ale możesz spokojnie, ja Wam zalinkuję tam na dole, jakie mantry możecie sobie użyć. Właśnie to I am bountiful, blissful and beautiful. I sobie po prostu tak będziemy się tak bujać, właśnie powtarzając w głowie tą mantrę. A więc rozpocznijmy. Ułóż właśnie ręce, przytul właśnie kolana do siebie, pochyl głowę i powtarzaj w głowie. I am bountiful, beautiful, blissful. Jestem piękny, jestem hojny, łaskawy. Jestem anielską istotą, błogi.
Oddech spokojny. Poczuj, jak relaksuje się Twoje całe ciało. Napięcie znika z Twojego ciała, z Twojego umysłu. Weź głęboki wdech i wydech. I zrelaksuj. Możesz wyprostować nogi, możesz usiąść w pozycji prostej. I pobądź jeszcze chwilę ze sobą, ze swoimi myślami.
I gdy będziesz gotów, gotowa, otwórz oczy, powróć do świata zewnętrznego. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta medytacja. To jest taka troszkę inna medytacja niż zazwyczaj robimy ją. Za każdym razem, kiedy czujesz stres albo właśnie nie do końca czujesz takie połączenie ze sobą, pamiętaj o tym, że zawsze możesz się sam przytulić. Możesz zrobić właśnie taki gest, bo to też może być właśnie w tej medytacji. Możesz właśnie przytulić kolana, możesz zrobić medytację na emocjonalny balans, tą, którą Wam pokazywałam. To są naprawdę bardzo fajne medytacje i ja ich bardzo często używam w momencie, gdy właśnie czuję się taka rozdarta. Bardzo często, gdy mam też napięcia przedmiesiączkowe, nie ukrywam, bo wtedy wiadomo, hormony szaleją i czasami nic nie pomaga. Więc polecam, naprawdę polecam i mam nadzieję, że Wam się spodobała. Dajcie znać w komentarzach. A więc jutro będziemy mieć medytację w ruchu, troszeczkę inną niż do tej pory, bo będzie to takie, będziemy troszeczkę się ruszać i mam nadzieję, że też Wam się spodoba. No i pojutrze ostatnie nasze wideo to będzie właśnie taki relaks z misą tybetańską. No i Wigilia, ostatnie spotkanie nasze i zobaczymy, jak to pójdzie wszystko i czy Wam się spodobał ten jogowy kalendarz adwentowy. Mam nadzieję, że tak, bo nie ukrywam, że mnie sprawia to ogromną radość nagrywać te filmiki dla Was, więc mam nadzieję, że Wam się też spodobało. Okej, a więc dziękuję bardzo, do zobaczenia i Sat Nam.